Można działać na dwa sposoby: głową albo brzuchem. Głową robi się obliczenia, a brzuchem działa się instynktownie.
To nasze nowe życie. Świetne, prawda? Co o tym myślicie? Podoba wam się? <laughs>
Skąd jesteś?
Czy ja cię pytam?
Stój! Pozwoliłem ci pójść?
Puść mnie!
Czekaj!
Jimmy, puść ją i przeproś! Joy.
Bo.
Czego chcesz?
Walczyć.
Masz zajęcia z samoobrony.
Chcę umieć uderzać. Trenuję. Każdego dnia. Chcę być kickbokserką.
Tylko na tyle cię stać?
Do diabła, to ma być kickboxing?
Tak. Wracaj na środek.
Dwa i obrót.
Lewy, prawy!
<laughs>
Nie tylko ty masz pod górę. Wszyscy mamy problemy. Nie widzę tygrysa. Tylko kicie.
Nie możesz płakać. Ja też nie wiem, co robić.
Naprawę świata
Wiem, że muszę wziąć się w garść i nauczyć się hamować.
zaczynam
Dlatego tu jestem.
od siebie.
To musi wypływać stąd.
Mama udaje, że wszystko jest dobrze, a tata myśli tylko o sobie.
Kickbokserka w kinach.